Cześć, zapraszam Was na kolejne podsumowanie technologicznego tygodnia, czyli Szpany i Dzbany, w którym opowiadamy Wam o tym, co nam się podobało i co nam się nie podobało. Zaczynamy od tego, że Microsoft pracuje nad nowym nośnikiem danych i ten nośnik ma wytrzymywać nawet dziesięć tysięcy lat, o ile ktoś za dziesięć tysięcy lat będzie chciał przeczytać cokolwiek mieliśmy tam do zachowania. W każdym razie Microsoft aktywnie rozwija Project Silica. Jest to rozwiązanie, które ma pozwolić na przechowywanie danych na szkle. Jego zaletą jest przede wszystkim długowieczność. Badacze koncernu z Redmond przekonują, że mowa o nawet dziesięciu, dziesięciu tysiącach lat. To, o czym wspominałem. Mowa jest tutaj o zastosowaniu szkła krzemionkowego, na którym dane byłyby grawerowane za pomocą laserów. Te bity danych miałyby zostać przekształcone w symbole o rozmiarze takich malutkich, trójwymiarowych niemal punktów, bo punkt jest jednowymiarowy. Laser o dużej mocy byłby odpowiedzialny za wyrycie tychże punktów na takiej kwadratowej płytce szkła krzemionkowego o niewielkich rozmiarach przypominających wielkością płyty C D i taki nośnik byśmy mogli sobie schować dla przyszłych pokoleń. Tymczasem Apple szykuje szturm na rynek wearables, czyli tych wszystkich rzeczy, które na siebie możemy zakładać. Jak wynika z informacji przekazanych przez Bloomberg, Apple ma pracować nad aż trzema nowymi urządzeniami z segmentu właśnie wearables. Wszystkie mają korzystać z nowej wersji Siri, a także funkcji bazujących na A I. Pierwszą z nowości, która prawdopodobnie zadebiutuje najszybciej, są słuchawki AirPods z wbudowanymi kamerami. Dalej są inteligentne okulary, które będą stanowić konkurencję dla podobnego, e, urządzenia od Mety. Ciekawostką jest też specjalny wisiorek, trzeci sprzęt, e, też wyposażony w funkcję A I. Ten będziemy mogli zawiesić na szyi albo przyczepić do ubrania. W tym wypadku także możemy liczyć oczywiście na aparat oraz mikrofon. Mniej ekstrawagancko gra z kolei Garmin. Jak wynika z informacji przekazanych przez prezesa tej marki, w przygotowaniu jest nowy flagowy smartwatch tego producenta. Wiele wskazuje na to, że mowa o kolejnej odsłonie serii Fenix. Wskazuje na to chociażby cykl wydawniczy koncernu. Warto bowiem pamiętać, że Fenix osiem to sprzęt, który zadebiutował w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Z kolei model Fenix osiem Pro pojawił się na rynku już rok później. Pora więc chyba na Fenixa dziewięć. A teraz coś o większych urządzeniach. Już wkrótce do sprzedaży mają trafić pierwsze telewizory L C D oferujące przekątną aż stu trzydziestu cali. Wygląda jednak na to, że ceny w porównaniu do niewiele mniejszych stupiętnastocalowych modeli będą jednak znacznie wyższe. Jak wynika z danych firmy analitycznej Counterpoint Research, koszt wytworzenia stutrzydziestocalowego panelu L C D cztery K w Chinach jest nawet o pięćdziesiąt procent wyższy niż wyprodukowanie podobnego panelu, choć o przekątnej stu piętnastu do stu szesnastu cali. Oczywiście warto pamiętać o tym, że na przestrzeni kolejnych lat ten koszt będzie też sukcesywnie spadał.
Tymczasem YouTube walczy z blokerami reklam. U niektórych użytkowników komentarze pod filmami nagle znikają, gdy tylko bloker reklam jest aktywny. Zamiast standardowej dyskusji, czy też hejtu, pojawia się jedynie komunikat o wyłączeniu funkcji komentowania. E, komentarze powinny pojawić się ponownie po wyłączeniu blokera reklam. Według doniesień na Reddicie problem nie dotyczy tylko komentarzy. W niektórych przypadkach po wykryciu adblocka ukrywane są również opisy filmów czy inne treści. Mówi się również, że problem dotyczy także indywidualnych klientów premium, którzy korzystają z jakichś niecodziennych rozszerzeń. Sugeruje to, że YouTube chce utrudnić korzystanie z takich narzędzi, a nie tylko egzekwować wyświetlanie nam samych reklam. Dajcie znać, co o tym myślicie i czy korzystacie z blokerów i czy przeszkadza wam to w jakikolwiek sposób korzystać z YouTube'a. Sytuacja na rynku komputerów staje się coraz poważniejsza, oczywiście przez A I. Oto bowiem szef firmy Western Digital ujawnił, że cała tegoroczna planowana produkcja dysków twardych została już wyprzedana. Potężne zamówienia zużyły podmioty zajmujące się biznesem, e, chmurowym i rozwojem sztucznej inteligencji. Dla zwykłych konsumentów pozostają jedynie ochłapy. Zdecydowana większość dostaw została przydzielona zaledwie siedmiu największym klientom. Trzy z tych podmiotów mają już umowy z W D na rok dwa tysiące dwudziesty siódmy, a jeden nawet na dwa tysiące dwudziesty ósmy. Pierwszy robot sprzątający marki D J I, Romo, stał się bohaterem zaskakującej wpadki, jeśli chodzi o cyberbezpieczeństwo. Jeden z użytkowników tego robota, korzystając z pada do konsoli PlayStation, uzyskał bowiem dostęp do prawie siedmiu tysięcy aktywnych robotów z tej serii. E, jeden z posiadaczy D J I Romo postanowił bowiem sterować tym robotem sprzątającym od D J I za pomocą kontrolera do konsoli PlayStation pięć. Do tego celu skorzystał z niestandardowej aplikacji do zdalnego sterowania robota, która łączy się z serwerami D J I. Nie przewidział on jednak tego, co się wydarzy później. Przez lukę w systemie uzyskał on dostęp nie tylko do swojego, ale do wszystkich zarejestrowanych robotów sprzątających tej marki. Problem był o tyle poważny, że luka umożliwiała teoretyczny dostęp nie tylko do sterowania, ale też czujników, mikrofonów i kamer w robocie. To tyle na dziś. Ja Was zapraszam na kolejne nasze materiały. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć!